Znowu nawiało tego białego gówna.
Ja chciałem coś ten zakomunikować, coś chciałem.
Proszę.
Jak się nazywa ten, no? Tamten.
Tamten? Tam go widać będzie w ogóle?
No. Bo to wstyd się przyznać, że go znamy.
Że on jest tam gdzieś jest, o tam. No i co?
Że to patrol, nie?
Nie żebyśmy byli jakoś tam szczególnie złośliwi, ale...
Chuja, prawda, złośliwi to jest chuj.
Słabo. Bardzo ślisko.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. A przypierdol mu teraz tak prosto, żeby poszedł, bo już stoi na równy.
Ja wiem, jak to się robi.
O, no okej.
Ja wiem, potrafię, widziałem to raz na YouTubie.
Ale
Nie znamy tego pana, dlatego spuszczamy powietrze, kurwa. Ja po prostu za szybko jadę, trzeba dać im szansę, nie? Będę jechał na flaku. A tylko na dole.
No.
Przeprowadzimy szkolenie z offroadu.
Proszę.
A więc tak, najważniejsze w offroadzie to jest mieć jaja i się nie poddawać, kurwa mać. Reszta to chuj.
No, z tych trzech akurat elementów to tak, to się zgadza.
Grzesiek, co robisz?
Grzegorz.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale mi się podoba. Gdzie jest zamek? Tu jest jeden, a tam jest drugi. Tylko tego drugiego niestety nie widać. Oj.
Olek, jak jeździsz na sankach, to robisz to źle. Naprawdę.
No dobra, u nas się już nagrywa.
Dobra, już do przodu.
Iha!
Grzegorz, kurwa, skomentuj to. No nie znasz się na tym, więc możesz, kurwa, mówić o tym najwięcej, no.
Tego się nie da skomentować, bo <laughs> mogę śmiało. Więc ja moim smokiem.
Czekaj. Nie z tej strony, poczekaj. O tak, o. Teraz.
Ja bym chciał tylko bardzo powiedzieć, że dziękuję.
Żeby było widać samochód, nie pchaj się, kurwa, tak przed kamerę.
Dziękuję, ja mam parcie na szkło. Więc ja bardzo dziękuję za to zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło i przyjemnie.
Czekaj, koronawirus. <coughs> Nagranie robimy! Spierdalamy.
Chodu!
Chodź, chodź, bo nie skończyliśmy.
Czekaj,
O, teraz będzie dobrze. Chodź, dawaj.
dobrze jest.
Dobrze jest, do przodu. Do przodu.
Do narożnika masz 1,5 metra, dawaj.
Jaki narożnik? O! Poczekaj. No. Do przodu, o. Kurwa. Pierdolę. Co, Grzesiek?
Czy ja mógłbym dokończyć nagranie?
Ty, mikrofon nie działa ci.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że najtańsze pieluchy dla dorosłych są w najbliższej aptece.
Może posiedzimy tutaj po prostu pół godzinki. Co? Tak, pół godzinki. A może nam herbatę przyniosą.
Gdzie jest moja kondycja?
Moja tam została, o tam.
Jadę, bo zimno.
O tam, o tam.
Myślałem, że szybsza będzie.
Myślałem, że będzie coś widać. To jest papa. Papa! O, ty też powiesz papa ładnie.
Po.
Po. Jak wam się podobało, dzieciaki? Wika?
Dobrze, Kleksu.
Było fajnie, ale za krótko.
O właśnie.
Nie, to dobrze.
To dłużej by się nam znudziło.
Wiesz, no tak, ja na przykład na Mazurach tydzień wytrzymuję, 2 tygodnie dla mnie za długo.
To ile można chlać ten alkohol? Ja już wczoraj nie miałem siły. Tak.
Pa. Ale z drugiej strony robiliśmy codziennie coś innego.
No właśnie. Kto lubi wodę?
Ja.
No właśnie.
Następnym razem jedziemy nad wodę.
A ja lubię, jak widzę góry i wodę.
No, czyli nad morskie oko
Będę siedziała
Jednego miejsca.
musimy jechać.
cały dzień pod wodą. Ja lubię wszystko.
One morskim okiem nie podgrzewają, nie?
Zuza!
Wody?
Nie podgrzewają, nie.
Nie przeginaj.
Zimno jest.